Jakub Krupowicz, Lubuskie Studio. Witamy Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj moim i Waszym gościem jest posłanka na Sejm R P Elżbieta Anna Polak. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani poseł, no początek roku to zawsze czas takich trochę podsumowań, rozmów o tym e, mijającym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, troszeczkę o tym, co przed nami, czyli jak zapowiada się ten rok i, i te tematy tutaj z Panią będę chciał poruszyć. Natomiast na początek zadam Pani takie może ogólne pytanie, które też można rozpatrywać w różnych kategoriach. Czy Pani uważa ten miniony rok dwa tysiące dwudziesty piąty za dobry dla Polski, dla, dla Polaków?
Dobry dla Polski, ponieważ koalicja piętnastego października konsekwentnie wprowadziła wiele reform. Krótko mówiąc, naprawiamy to, co zepsuł PiS. Ja pracuję w trzech komisjach, w których bardzo dużo projektów udało się wdrożyć. Jeżeli czas pozwoli, to niektóre będziemy mogli omówić, ale niestety pomimo tego, że faworytem w wyborach prezydenckich był Rafał Trzaskowski, nie udało się wygrać wyborów prezydenckich, więc też o tej porażce można, można powiedzieć. Rok bardzo burzliwy, wytężonej pracy. W Komisji Zdrowia udało się przegłosować bardzo ważne ustawy w sprawie działalności leczniczej i świadczeń leczniczych i oczywiście wiele różnych innych ustaw. Generalnie trudny rok, bardzo dynamiczny <clears throat> w Sejmie, bardzo dużo się działo, również oprócz wyborów prezydenckich, w które osobiście byłam bardzo mocno zaangażowana. Przez pięć miesięcy odwiedziłam szesnaście regionów, udało nam się samorządowcom zorganizować sto spotkań. To w tym samym czasie również praca w Sejmie i praca w regionie miała dla mnie olbrzymie znaczenie.
No właśnie, te hasła bezpieczeństwo, zdrowie, no odmieniane właściwie przez ostatnie miesiące, przez wszystkie przypadki, to zaraz sobie do tego dojdziemy, ale tak jak Pani wspomniała, no ten miniony rok to również zmiana e, osoby na, na, na funkcji prezydenta naszego kraju. E, no wszyscy obserwujemy, jak wyglądają te relacje na linii rząd-prezydent. Myśli Pani, że ten przyszły rok przyniesie nam jakąś zmianę w tych, tych relacjach? Bo też no, pojawiają się tematy, chociażby jak ostatnio ta, ta Rada Pokoju, gdzie no, wydaje się, że, że te relacje powinny się odbywać ponad podziałami. Czy, czy, czy widzi Pani tutaj jakieś pole do zmian, jeżeli chodzi o ten rozpoczynający się rok?
No, z natury jestem optymistką, ale jednak jeżeli chodzi o relacje na linii rząd-prezydent, trudno wierzyć w jakiś rozejm, ponieważ prezydent już zawetował dwadzieścia trzy ustawy i tak naprawdę są to ustawy, które bardzo pomogłyby, tak, bo niestety nie weszły w życie Polkom i Polakom i bardzo się dziwię, że zostały tak politycznie, tak na złość zawetowane.
Mhm.
Natomiast w naszej najbliższej perspektywie będzie sprawdzam, ponieważ na ostatnim posiedzeniu Sejm podjął bardzo ważne dwie ustawy dotyczące naprawiania wymiaru sprawiedliwości. Ustawa praworządnościowa oraz ustawa dotycząca K R S u, które są niesłychanie potrzebne, ponieważ bardzo długie mamy kolejki w sądach, mamy blisko trzy tysiące neosędziów i naprawienie wymiaru sprawiedliwości jest potrzebne tu i teraz natychmiast. Zobaczymy, tak, co zrobi pan prezydent.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Radę Pokoju, no to jest absolutnie zbędny organ, który sobie wymyślił Trump na swoje potrzeby, swojego ego i tak rozsądni ludzie świata oceniają. Widać zresztą, kto przystąpił do tej Rady Pokoju, a absolutnie jakieś niszowe kraje. Zachód nie, nie zamierza budować kolej, budować prezydenta Trumpa, ponieważ widzimy wyraźnie, że to nasz sojusz w ramach NATO, O N Z, silna Europa, tak jak powiedział Donald Tusk, musimy być silni, musimy postawić na siebie, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, dlatego Polska tak naprawdę jest liderem w zakresie budowania bezpieczeństwa na świecie.
Mhm.
To my zaplanowaliśmy w ramach krajów europejskich najwięcej środków na obronność, bo w przyszłorocznym budżecie to jest dwieście miliardów złotych, prawie pięć procent P K B, ale również jesteśmy największym beneficjentem w ramach programów europejskich i już podpisujemy konkretne umowy, chociażby na budowę tarczy antydronowej.
Mhm. Ale to państwo y, macie jakiś plan B, powiedzmy, gdyby rzeczywiście, a no chyba się nie zanosi, ta polityka tych wet prezydenta się nie, nie zmieniła? Bo jednak to ciężko jest rządzić, jeżeli, jeżeli tych wet jest tak dużo.
Tak, ale są również inne możliwości. Na przykład ja osobiście uważam, że skoro budżet jest uchwalony, realizujemy budżet państwa, gdzie mamy środki zagwarantowane na nasze priorytety, należy się na tym skupić.
Mhm. Mhm.
Szkoda tracić czasu na humory pana prezydenta, a skoro mamy pieniądze na obronność w budżecie, dwieście miliardów, zwiększyliśmy bardzo środki na ochronę zdrowia, w, w tym roku to jest dwieście czterdzieści osiem miliardów, więcej o blisko sześćdziesiąt miliardów od budżetu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Są uruchomione różne dodatkowe programy lecznicze. Też należy wspomnieć decentralizację i samorząd.
Mhm.
Tutaj weta prezydenta mogą mieć znaczenie, ale na przykład przy ustawie dotyczącej zniesienia dwukadencyjności.
Tak, tak.
Ale jeżeli chodzi o budżet, my zagwarantowaliśmy dla samorządów o dwadzieścia miliardów w tym roku więcej, w ubiegłym roku o dwadzieścia pięć miliardów. Są pieniądze Wreszcie na elektrownię atomową. W ubiegłym roku to było cztery, ponad cztery przecinek sześć dziesiątych miliarda. Mamy zagwarantowane środki na realizację całej inwestycji. Pierwszy etap sześćdziesiąt miliardów. Mamy zagwarantowane pieniądze na Port Polska. W dwa tysiące trzydziestym drugim będzie otwarcie pierwszego terminala i to jest kwota sto trzydzieści dwa miliardy, więc mamy co robić i widać już efekty, ponieważ P K B wynosi dzisiaj trzy przecinek sześć dziesiątych procent, a gdy PiS oddawał władzę zero przecinek jeden procent, więc różnica jest kolosalna. Wynagrodzenia również rosną, inwestycje publiczne przyspieszają i inflacja spadła, tak? Więc te efekty są widoczne i należy się skupić na realizacji tych zadań, które są wpisane w budżecie, są zagwarantowane. Ani opozycja, ani prezydent nie mogą nam przeszkodzić.
Pani wywołała tą dwukadencyjność, ja za chwileczkę chciałbym jeszcze do tego wrócić, natomiast e, no, pozostajmy jeszcze chwilę w temacie tego bezpieczeństwa, bo jakby no, wspomniany Donald Trump, no wszyscy, wszyscy widzimy jakby co się dzieje, jaką politykę on prowadzi. E, widzimy, że, że no wojna na, na, na Ukrainie póki co nie, nie dobiega końca, choć szumne były zapowiedzi, że właściwie jest w stanie to zakończyć w dwadzieścia cztery godziny.
No, cztery lata.
Mówię to oczywiście o Donaldzie Trumpie. Pani myśli, że ten rozpoczynający rok przyniesie nam e, jakiś przełom, e, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie związane z bezpieczeństwem, bo, bo aktualnie no, chyba wszyscy czujemy taką cały czas jednak niepewność, co będzie dalej, jeżeli, jeżeli poruszamy tutaj temat bezpieczeństwa.
Tak, czujemy tą niepewność, ponieważ prezydent Trump udowodnił przez ten ostatni rok, jak bardzo jest nieprzewidywalny. Również te jego pomysły są raczej niszczące, a nie budujące, nie tworzące. Także podzielam opinię marszałka Czarzastego, który nie udzielił mu pozytywnej opinii, jeżeli chodzi o Nagrodę Nobla pokojową, Nagrodę Nobla. Absolutnie tu zgadzam się z marszałkiem Czarzastym. No, dzisiaj są prowadzone te trójstronne rozmowy, tak? Rosja, Ukraina, Stany Zjednoczone. Trzeba wierzyć w to i robić wszystko, żeby doprowadzić do pokoju. Dlatego Donald Tusk już zapowiedział światową konferencję w Gdańsku na temat odbudowy Ukrainy. Więc już, skoro myślimy już o odbudowie, no to najpierw musi być, najpierw musi być pokój.
Tak. Koń, koniec wojny.
Jednak ta nieprzewidywalność dzisiaj polityki amerykańskiej wyraźnie wskazuje na to, jak bardzo musimy liczyć na siebie. I podkreślę jeszcze raz, silna Europa, nasza Unia Europejska i ten kierunek nasz koalicji piętnastego października jest jednoznaczny. Bezpieczeństwo w Unii Europejskiej, zacieśnienie sojuszy i większe jeszcze środki finansowe na bezpieczeństwo, na obronność. Realizujemy również programy wspólnie z samorządami w zakresie obrony cywilnej. Zabiegamy teraz razem z prezesem Szpitala Uniwersyteckiego o budowę schronu, w, wspólnie z inwestycją budowy Centrum Onkologii, na które Na tą inwestycję już mamy zagwarantowane środki, ale chcielibyśmy również, żeby tu w Zielonej Górze dla podregionu zielonogórskiego, dla bezpieczeństwa też pacjentów, powstał taki schron na siedemset miejsc.
No to bezpieczeństwo na chwileczkę zostawmy, ale no drugi temat to oczywiście zdrowie i pani też no publicznie deklarowała, że, że temat zdrowia to będzie pani taki numer jeden, jeżeli chodzi o ten rozpoczynający się rok. To jaki jest ten pomysł na, na uzdrowienie tej służby zdrowia w takim razie?
No oczywiście bez pieniędzy się nie da. Ja też tutaj, będąc marszałkiem w regionie, bardzo dużo skierowałam środków finansowych na poprawę bezpieczeństwa zdrowotnego.
Mhm.
Najpierw oddłużyliśmy szpitale, potem zainwestowaliśmy w infrastrukturę, sprzęt wysokospecjalistyczny i w kadrę, czyli utworzyliśmy kierunek lekarski, który też musiał mieć odpowiednią bazę i tak dalej. I uważam, że to należy zrobić w kraju. Skoro udało się w regionie lubuskim, uda się w kraju. Musi być specjalny fundusz na oddłużenie, zwłaszcza szpitali powiatowych.
Tak.
W Międzyrzeczu mamy szpital, który radzi sobie, bilansuje na bieżąco, ale ma stary dług prawie trzydzieści milionów złotych. Są też szpitale, które nie są zadłużone, bo w naszej Komisji Zdrowia pracują też dyrektorzy niektórych szpitali i są świetnym przykładem na to, że można tak, w tej sytuacji, jaka jest, narzekania powszechnego na brak dostępności do specjalistów, że można sobie poradzić. Przykładem też jest szpital w Gorzowie, świetnie prowadzony przez pana prezesa Ostroucha, który dostał teraz tytuł menadżera roku. Uważam, że bardzo zasłużył na to. Szpital już jest nie tylko oddłużony, jest w czołówce krajowej, z dobrą dostępnością do leczenia, czyli większe środki finansowe i to już zagwarantowaliśmy, bo budżet jest dużo większy. W ubiegłym roku z budżetu państwa dopłaciliśmy do Narodowego Funduszu Zdrowia trzydzieści pięć miliardów złotych. Oprócz Narodowego Fundusza są też środki na inwestycje, to jest Fundusz Medyczny i z tego właśnie Funduszu Medycznego Zielona Góra dostała na Centrum Onkologii i na budowę nowego szpitala psychiatrycznego i w kraju też podobnie się dzieje. Są też specjalne fundusze w ramach Krajowego Planu Odbudowego na zakupy sprzętu wysokospecjalistycznego, nowoczesnego, innowacyjnego, tak jak robot Da Vinci. I na ten cel no historyczna kwota, nigdy takich pieniędzy nie było w ochronie zdrowia. osiemnaście miliardów złotych z Krajowego Planu Odbudowy trafiło na ochronę zdrowia. Jak ja słyszę narzekania ze wszystkich stron, opozycji oczywiście, na temat ochrony zdrowia, zapaści w ochronie zdrowia, to uważam, że nie przebijają się te dobre informacje.
Mhm.
Przez wiele lat, piętnaście lat jako marszałek, wcześniej wicemarszałek, nadzorowałam ochronę zdrowia My nie dostaliśmy nigdy złotówki z budżetu państwa. Robiliśmy wszystko naszymi siłami regionalnymi, bo zbudowaliśmy Centrum Matki i Dziecka, Centrum Geriatrii, oddłużyliśmy szpitale, na oddłużenie dostaliśmy pomoc. Ale w tej chwili z K P O osiemnaście miliardów złotych w samym Ministerstwie Zdrowia, program Moje Zdrowie od pierwszego lipca, gdzie każdy może się przebadać wzdłuż i wszerz. Leczenie endometriozy, program in vitro, z którego urodziło się już, wie pan ile dzieci?
Nie, nie, bardzo chętnie poznam.
dziesięć tysięcy dzieci, to jest taka no, średniej wielkości miejscowość, no Szprotawa chyba, tak?
Brawo.
Nagle się pojawiła na mapie Polski, a w czasie ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości nie było tego programu.
Tylko ja mam takie wrażenie, że jakby dla statystycznego Polaka e, takim punktem zaczepienia jest, są, są te kolejki do lekarzy. I jakby na tym też budowana trochę jest narracja, bo można wymieniać te kolejne programy i tak dalej. Może też y, Polacy nie do końca wiedzą, z jakich programów mogą skorzystać i jak dużo jest im oferowane, bo y, tą główną narracją wydaje się, że jest przyjęte no te kolejki, niekończące się kolejki do, do różnych specjalistów. Nie wiem, czy tak samo pani to odbiera.
Tak, do mnie również docierają mieszkańcy z prośbą o interwencję w ich sprawach, w sprawach ich zdrowia, co jest bardzo ważne i zawsze staram się pomóc, ale też z drugiej strony znam sytuację w ochronie zdrowia bardzo dokładnie.
Mhm.
Mamy sto trzydzieści trzy programy lekowe, na które wydajemy straszne pieniądze. Między innymi Narodowy Program Walki z Nowotworem y, Piersi. Narodowy Program. A ile kobiet się bada? trzydzieści procent.
No, ułamek.
Więc ten rok Sejm ustanowił rokiem profilaktyki. Musimy postawić na promocję zdrowego stylu życia, na profilaktykę, bo jeżeli zrobimy badania w ramach programu Moje Zdrowie, to nie wydamy później strasznych pieniędzy na leczenie onkologiczne, jest bardzo drogie.
Dobrze, to pozostajmy chwileczkę w temacie zdrowia i wylądujmy na chwilę w województwie lubuskim, bo e, pani wspomniała szpital w Międzyrzeczu. E, ja przywołam na przykład też e, jakiś czas temu było otwarcie nowego soru w Zielonej Górze i też jakby, no, co zrobić, żeby za tymi zmianami infrastrukturalnymi, wiadomo, sprzęt, budynki, właśnie szły te, też te zmiany chociażby finansowania. Ja gdzieś dzisiaj chyba przeczytałem, że e, no, dyrektorzy powiatowych szpitali planują jakiś protest, e, więc no co tu jeszcze można byłoby by zrobić, żeby nawet patrząc na te lubuskie, w jaki sposób to usprawnić?
No do sorów zawsze dokładaliśmy. Pamiętam jeszcze, gdy byłam marszałkiem, to chyba rocznie cztery miliony dokładaliśmy. Tam nie wiem w tej chwili jaka jest sytuacja, ale to jest też spowodowane tym, że bardzo często również lekarze rodzinni odsyłają pacjentów, więc należałoby być może zreformować kontrakty z lekarzami rodzinnymi i na przykład wyłączyć z kontraktu badania, bo my płacimy za podstawową opiekę zdrowotną za zaopcjowanych, nie za wykonanie.
Mhm.
To jest jeden pomysł, który też Ministerstwo Zdrowia prezentowało na jednej z naszych komisji. Niestety brak tej dostępności, o czym Pan mówił, jest spowodowana również tym, że została wprowadzona przez poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości ustawa, która daje, gwarantuje automatyczny wzrost wynagrodzeń. I ten automatyczny wzrost wynagrodzeń pochłania największe środki finansowe w ramach kontraktów również dla szpitali powiatowych, które bardzo często, żeby pozyskać lekarzy, dużo im płacą, plus ta, ten automatyczny wzrost wynagrodzeń.
Mhm.
Również w Narodowym Funduszu Zdrowia zastaliśmy dużą dziurę, stratę w wysokości dwadzieścia dwa miliardów złotych. I to na starcie już spowodowało, no jak domino, tak, tą lawinę tych zobowiązań. Przy, również budżet finansował pogotowia ratunkowe, to były finansowane nie z Narodowego Funduszu Zdrowia wcześniej, oraz lista bezpłatnych leków, to też przeszło na barki Narodowego Funduszu Zdrowia. To należy wydzielić, finansować odrębnie, ponieważ Narodowy Fundusz Zdrowia powinien tak naprawdę finansować świadczenia zdrowotne. W ramach pracy naszej legislacyjnej ustawy właściwe zostały podjęte i również podpisane. Jest to ustawa o działalności leczniczej i ustawa o świadczeniach leczniczych i teraz krok po kroku trzeba wprowadzić to, co zostało przez Sejm przyjęte. Więc lepsze finansowanie, wydzielenie środków finansowych na oddłużenie. Taka linia powinna powstać w B G K. My skorzystaliśmy jako region lubuski z oddłużenia i oczywiście większa promocja zdrowego stylu życia i widzę, że nowa pani minister Jolanta Sobierańska-Grenda, właśnie chyba wczoraj takie spotkanie było na temat profilaktyki otyłości, na temat zdrowego stylu życia i współpracy z ministrem sportu. Ja cały czas to powtarzam, że lepiej wydać większe pieniądze na
Profilaktykę, żebyśmy się też my Polacy chyba lepiej prowadzili.
sport, ale też na sport dzieci i młodzieży, niż później na leczenie.
Mhm.
Bo promocja zdrowego stylu życia powinna się zaczynać już od najmłodszych lat.
To pani poseł, jeszcze pozostając już to zdrowie, ja widzę, żebyśmy mogli oddzielny program e, o tym zrobić i kto wie, może, może kiedyś jakby tylko i wyłącznie o tej tematyce będziemy rozmawiać, ale jeszcze pozostając w województwie lubuskim, ponieważ wiemy, że no pod koniec roku w Urzędzie Marszałkowskim ogłoszono działania zmierzające do powołania własnej spółki kolejowo-autobusowej. Jak pani widzi ten pomysł? Jestem bardzo ciekaw i też no, czy e, rzeczywiście realizacja tego pomysłu przyniesie, poprawi funkcjonowanie transportowe, jeżeli chodzi o nasze województwo.
No, trzymam kciuki za marszałka, ponieważ w ubiegłym roku było bardzo źle, ponad cztery tysiące odwołanych pociągów.
Mhm.
Widać, że Samorząd wojewódzki poszukuje dobrego rozwiązania. No, osobiście muszę powiedzieć parę słów krytyki na temat samej uchwały i powołania tej spółki, ponieważ nie znalazłam w uzasadnieniu programów inwestycyjnych, bo bez inwestycji dotyczących takiego zakładu napraw, naprawczego my mamy zbyt mało taboru. Ten tabor też się często psuje, jest awaryjny. Nie ma też specjalnych programów i funduszy na zakup nowych pociągów hybrydowych, ponieważ w regionie lubuskim elektryfikacja obejmuje jakieś sześćdziesiąt kilka procent, więc też należałoby napisać program specjalny na wykonanie tej elektryfikacji. Natomiast informacje, jakie do nas posłów docierają z ministerstwa, nie są dobre dla regionu lubuskiego. Jest najwięcej inwestycji w tym zakresie na wschodzie, jak również nie możemy, nie możemy zakupić tyle pociągów, żeby obsłużyć te wszystkie linie. Także dużo jest potrzeb w tym zakresie.
Mhm.
Mamy dużo obszarów wykluczonych komunikacyjnie. Dobrym rozwiązaniem jest połączenie transportu kolejowego z transportem autobusowym, bo tam, gdzie nie ma torów, pojedzie autobus. Jednak zbyt mało mam danych jeszcze na ten temat. Mi osobiście eksperci odradzali, gdy byłam marszałkiem, powołanie takiej spółki tylko dla regionu lubuskiego, argumentując to, że duży może więcej, że jesteśmy bardziej konkurencyjni, bo są też prywatni przewoźnicy.
Tak.
A co będzie, jeżeli prywatny przewoźnik wygra, a my już na tą spółkę samorządową wyłożyliśmy w regionie cztery miliony. Ta spółka też musi przystąpić do y, przetargu. Bardzo ważne jest utworzenie zakładów naprawczych w regionie, nawet dwóch, na północy i południu. I bardzo ważne jest, że jeżeli ma być tani pociągokilometr, to ten pociąg musi jeździć. Także w mojej ocenie to może być pierwszy etap, a bardzo korzystnym etapem drugim byłoby utworzenie kolei Polski Zachodnich.
No myślę, jako wszyscy mieszkańcy województwa lubuskiego na pewno bacznie przyglądać będziemy się tym planom i, i temu, jak to rzeczywiście będzie wyglądać. Pani poseł, powoli zbliżając do brzegu, no, chciałbym jeszcze tą dwukadencyjność poruszyć, wywołaną na początku naszej rozmowy, bo wiemy, że no, ten projekt jest gdzieś e, procedowany. Pani osobiście jest za zniesieniem tej dwukadencyjności, jeżeli chodzi o wójtów, burmistrzów i jakby całą tą strukturę samorządową?
Może to będzie niepopularne dla naszych widzów, ale ja jestem zdecydowanie za zniesieniem dwukadencyjności, ponieważ przepis, który w dwa tysiące osiemnastym roku wprowadził rząd Prawa i Sprawiedliwości, jest niekonstytucyjny i mamy opinię ekspertów na ten temat.
Mhm. Mhm.
To po pierwsze. Po drugie jest nieobywatelski, antydemokratyczny, ponieważ zasadą samorządu, która wynika wprost z konstytucji, jest władza wspólnot Obywatele mają prawo wybierać i to obywatele mają prawo być wybierani. Tak stanowi konstytucja. Należy do tego wrócić, ponieważ mieszkańcy, uwierzyć w mądrość społeczeństwa. Mieszkańcy, jeżeli nie chcą takiego włodarza, to go nie wybiorą. Na przykładem jest Zielona Góra.
Mhm.
Kubicki, Janusz Kubicki, który czuł się tu bardzo silny, stracił fotel, bo mieszkańcy już go nie chcieli. Także możli- mówimy o układach bardzo często.
Znaczy mieszkańcy chyba najlepiej wiedzą, co się w tych ich małych ojczyznach dzieje po prostu.
Bardzo często zwolennicy utrzymania dwukadencyjności właśnie taki argument podnoszą, że tworzy się układ, że, że jest niemożliwe, taki król, tak, panuje sobie.
Mhm.
I ja mam wiele przykładów wójtów, burmistrzów, nawet w, u nas w regionie lubuskim, którzy są przez wiele lat wybierani bardzo dużą liczbą głosów, chociażby w Bytomiu Odrzańskim Jacek Sauter. I mieszkańcy wiedzą, co robią. W regionie lubuskim czterdzieści procent wójtów, burmistrzów w ostatnich wyborach samorządowych straciło fotel.
Mhm.
Więc jeżeli ma być dwukadencyjność, to również moim zdaniem dla posłów, dla marszałków, dla starostów i dla radnych.
Mhm.
Wtedy byłoby sprawiedliwie, nie tylko dla wójtów, burmistrzów.
To w pani oczach ten projekt znajdzie większość sejmową?
Ten projekt jest w procesie legislacyjnym, jest to projekt P S L-u. Ja pracuję w, bardzo blisko nad tym projektem, ponieważ jestem w komisji kodyfikacyjnej do spraw zmian w kodyfikacjach i w podkomisji do spraw nowelizacji kodeksu wyborczego, więc było już pierwsze czytanie, bardzo burzliwa debata, również dyskusja samej koalicji piętnastego października, także wcale nie jest tak łatwo, jest demokratycznie.
Dyskusja. Mhm.
Mam nadzieję, że ostatecznie ten projekt zostanie, uzyska poparcie i uzyska też podpis prezydenta.
Dobrze, to pani poseł już tak na zupełną końcówkę na początku zapytałem, czy miniony rok był dobry dla Polski, to na koniec, no czy ten rozpoczynający się rok dwa tysiące dwudziesty szósty w pani oczach będzie dobry dla, dla Polski, dla Polaków?
Będzie dobry, wszystko w naszych rękach. Mamy dobry budżet i już rozpędzone inwestycje, które bardzo przyspieszyły. Również wzrosły bardzo wynagrodzenia w stosunku rok do roku o dziewięć procent. Jak już wcześniej powiedziałam, P K B też jest najlepsze w Unii Europejskiej, jesteśmy liderem Unii Europejskiej, a też pracujemy już nad nową perspektywą, ponieważ w nowej perspektywie Polska będzie największym beneficjentem tego unijnego tortu, sto dwadzieścia siedem miliardów euro. To są też potężne środki finansowe, które będą przede wszystkim przeznaczone na bezpieczeństwo, obronność, innowacje, nowoczesne technologie.
Będziemy się temu, myślę, bacznie przyglądać. Pani poseł, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy, że byliście z nami i cóż, do zobaczenia.
Dziękuję Państwu.